Cześć, witajcie, z tej strony Robert. Zapraszam Was dzisiaj do takiego krótkiego filmu. Obiecałem, że będę Wam pokazywał poszczególne akcesoria, które gdzieś tam udało mi się dorwać do testów. Słuchajcie, do Galaxy S siedem Edge mam dokładnie ten sam cover, który miałem do S sześć Edge Plusa, a mianowicie keyboard cover. Oczywiście film Wam tutaj podrzucam, żebyście mogli sobie zobaczyć, natomiast nie widzę jakichś większych zmian i różnic, biorąc pod uwagę tamten cover i ten, który mamy w chwili obecnej. Przypominam, że to urządzenie no, nie jest w żaden sposób zasilane, nie potrzebuje też energii bezpośrednio z naszego smartfona, nic tu nie podłączamy. I na czym to polega? Po pierwsze, no, mamy po prostu cover, który wygląda jak protective cover trochę, bo oczywiście chroni nam tył, więc o tyle jest to fajne, że możemy po prostu włożyć sobie naszego smartfona, odpiąć sobie z tyłu oczywiście tą klawiaturę, jeżeli nie potrzebujemy, i możemy korzystać sobie z, z tego covera w ten sposób, czyli no, będzie nam zabezpieczał tył. Jedyna różnica, jeżeli chodzi o, o to, jak wygląda właśnie keyboard cover w porównaniu do protective covera, no to różnica jest w tym, że mamy te takie motylki tutaj z tej, z tej strony, które po prostu no, pomagają jakby chwycić tą klawiaturę bezpośrednio i dodatkowo przy częstym wpinaniu, wypinaniu tej klawiatury właśnie, no nie rysuje nam się ramka, no i to jest jakiś tam oczywiście plus. No dobra, na jakiej zasadzie działa ten keyboard cover? Oczywiście klawiaturę możemy sobie wpiąć z tyłu, jeżeli z niej nie korzystamy i to jest oczywiście jak najbardziej plus, że możemy ją mieć ze sobą, wtedy urządzenie oczywiście jest trochę grubsze, wystaje, leży w dziwnym, dziwny sposób tak naprawdę. Natomiast keyboard cover przydaje się wtedy, kiedy no, mamy jakąś taką pracę, że nie zawsze mamy czyste ręce, nie chcemy brudzić telefonu, mamy często wilgotne dłonie albo po prostu lubimy pisać na takich klawiaturach, jesteśmy przyzwyczajeni chociażby do tego, co mieliśmy w BlackBerry. No i na jakiej zasadzie to działa? Działa to na takiej zasadzie, że po prostu wpinamy sobie nasz cover w to miejsce i automatycznie cały ekran, tak jak widzicie, tu mamy kilka informacji odnośnie tych przycisków, które gdzieś tam się konfigurują, zmienia się też klawiatura nieco i wszystko, co jest na ekranie, oczywiście zmniejsza się. Zmniejsza się na tyle, że po prostu jakby układ zostaje ten sam. Tu nie ma obaw o to, że coś nam się poprzenosi na kolejne pulpity, tu wszystko jest identycznie, tak samo z aplikacjami, które tutaj są, nie ma jakiegoś większego problemu z tym. Mamy przyciski fizyczne, które działają oczywiście w ten sam sposób jak, jak te, które mamy pod obudową. Już Wam pokazuję, na jakiej zasadzie działa ta klawiatura, a mianowicie jeżeli wpiszemy sobie cześć, to ona oczywiście podpowiedzi jak najbardziej zostają, tylko część klawiaturowa jest jakby zmieniona i ekran jest troszkę skrócony. Wpisujemy sobie co, Zły. I od razu nam podpowiada wszystko, więc nie ma z tym jakiegoś większego problemu. W momencie, kiedy mamy przycisk Home przykryty przez właśnie tą klawiaturę, pod spodem jak naciskamy nasze przyciski, pojawia nam się taka, powiedzmy, wirtualna klawiatura, no, która ma oczywiście odpowiednie, no możecie zobaczyć, ma odpowiednie miejsca, gdzie przypadają te przyciski bezpośrednio z fizycznej klawiatury i one po prostu są jakby impulsy przekazywane bezpośrednio na ekran, więc cała magia jest w ten sposób zrobiona. To jest o tyle fajne, że jeżeli ktoś korzysta z takich klawiatur, nie wiem kto, natomiast jeżeli ktoś korzysta, to może się w taki zestaw wyposażyć. No i fajne jest to, że mimo wszystko nie zużywa to jakoś dodatkowo energii, biorąc pod uwagę, że, że po prostu nie podłączamy sobie to, tego w żaden sposób do naszego urządzenia. Oczywiście rozłożenie przycisków wszystkich elementów wygląda identycznie jak w przypadku tego rozwiązania przy S sześć Edge Plus. Dajcie znać, co myślicie. Tak prezentuje się urządzenie w momencie, kiedy z tego korzystamy. No, ta klawiatura łatwo nie schodzi, natomiast no, można się do tego przyzwyczaić. Oczywiście jak najbardziej wpinamy sobie to w ten sposób i ekran aparatu również jest mniejszy. Jedyna rzecz, którą warto tutaj jeszcze sprawdzić, to czy rozdzielczość jest bardziej kwadratowa, jeżeli chodzi o to rozwiązanie. I tak, zdjęcia mamy wtedy w kwadracie, tak jak na przykład w momencie, kiedy robimy zdjęcia przez S-View Cover, więc tutaj również jest różnica, jeżeli chodzi o ten element. Natomiast jeżeli odpalimy sobie aparat podwójnym kliknięciem i zdejmiemy sobie ten cover w międzyczasie, a aparat nam się powiększy na całość, więc działa to dość sprawnie. Jeżeli macie jakieś pytania, dajcie znać, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.